Kochani rodzice, nie ma wystarczających słów, by wyrazić, jak wdzięczni jesteśmy za to, co zrobiliście dla nas przez te wszystkie lata. Byliście z nami od zawsze. Dorastaliśmy na waszych oczach. To przy was stawialiśmy nasze pierwsze kroki i wypowiadaliśmy pierwsze słowa. Byliście świadkami naszych sukcesów i porażek. Dziś rozpoczęła się nasza nowa historia. Dlatego odkopując wspomnienia sprzed lat, pragniemy podziękować wam za to, że byliście, jesteście i zawsze będziecie w naszych sercach. Kochana mamo, dziękuję Ci za życie, które mi dałaś, a tacie podarowałaś wymarzony prezent imieninowy w postaci drugiej córki, tym razem podobnej do niego. Dziękuję Ci za wsparcie, czułość i dobre rady. Za każdą wspólną chwilę, za rozmowy, których nie przerwały nawet późne godziny. Za to, że mimo mojego ciężkiego charakteru wychowałaś mnie na dobrą osobę. Za to, że oprócz bycia mamą, jesteś też moją najlepszą przyjaciółką. Mamo, dziękuję Ci za wiele pięknych wspomnień, za wspaniałe dzieciństwo, wspólne zabawy czy szycie wymarzonych lalek. Dziękuję Ci za zaangażowanie i wspieranie moich pasji. Kiedy przygotowywałam się do zawodów z tenisa stołowego, to właśnie Ty wpadłaś na genialny pomysł, że możemy wspólnie poćwiczyć grę w ping-ponga, rozkładając stół w pokoju gościnnym. Zadbałyśmy również o szczegóły, tworząc prowizoryczną siatkę symbolizującą dwie połówki stołu. Myślę, że to właśnie dzięki Twojej pomocy udało mi zająć się kilka znaczących miejsc podczas zawodów. Pragnę więc podziękować Ci za to, że zawsze dbałaś o ciepło domowego ogniska. Za dom pachnący jabłecznikiem i goframi, do którego jeśli ktoś wszedł, nigdy nie wyszedł głodny. Dziękuję Ci za bezgraniczne wsparcie podczas studiów, za wszystkie ciepłe słowa, które motywowały ogromnie. Za to, że zawsze wierzyłaś we mnie i wiedziałaś, że każdy kolejny egzamin będzie właśnie tym zdanym. Za to, że nigdy we mnie nie zwątpiłaś, lecz wierzyłaś, że sobie we wszystkim poradzę. Jestem wdzięczna za więź, która nas łączy, a kilometry, które nas dzielą, nigdy jej nie osłabiły. Mamo, jestem Ci wdzięczna, że zawsze byłaś blisko, kiedy Ciebie potrzebowałam. Jesteś dla mnie godnym do naśladowania wzorem matki i żony. Podziwiam Cię za pomysłowość, inteligencję oraz wiarę w drugiego człowieka.
Kochana mamo, chciałbym Ci podziękować przede wszystkim za życie, za to, jak wiele dla mnie zrobiłaś przez te wszystkie lata. Dziękuję Ci za moje beztroskie dzieciństwo. Kiedy wspominam te chwile, na mojej twarzy od razu pojawia się uśmiech. To dzięki Tobie było ono wyjątkowe i niepowtarzalne, choć nie zawsze. Kiedy pomyślę o tym, że przebraliście mnie w sukienkę po starszej siostrze, to cieszę się, że byłem na tyle mały, że tego nie pamiętam. Najbardziej lubiłem mój dres z postacią Aladyna. Do tego stopnia, że kiedy do naszej szkoły miał przyjechać fotograf, nie powiedziałem ci o tym, bo nie pozwoliłabyś mi pozować do zdjęcia klasowego w dresie. Do dziś to zdjęcie jest dla mnie wyjątkowe. Dziękuję Ci za wycieczki rowerowe, które dla małego chłopca były ogromną wyprawą w nieznane i przynosiły wielką radość. Dziękuję Ci za spełnienie marzenia o akordeonie. Domyślam się, że po kilku godzinach grania stwierdziłaś, że to nie był dobry pomysł. Mamo, dziękuję Ci za opiekuńczość, że zawsze czekałaś i martwiłaś się o mnie, kiedy nie wracałem do domu na czas. Niekiedy potrzebowałem Twojego większego zainteresowania, do tego stopnia, że schowałem się na kurniku i tam zasnąłem, a Ty wraz z tatą odchodziliście od zmysłów. Za takie sytuacje przepraszam, ale dzięki nim widzę, jak ogromną troską i miłością mnie obdarowywaliście. Zawsze wybijałaś mi głupoty z głowy, a przecież było ich niemało. Dziękuję za rodzeństwo, za Justynę, Adriana i Pawła, bez których życie nie byłoby tak kolorowe. Często się kłóciliśmy, ale jeszcze bardziej kochaliśmy. Wiem, że zawsze mogę na nich liczyć. Kochana mamo, wiem, że niekiedy bywało ciężko, a po twoim policzku z mojego powodu płynęła łza. To i tak twoja miłość nigdy się nie zmieniła. Dziękuję ci za wszystkie lata, które poświęciłaś na moje wychowanie. Zawsze mogłem na ciebie liczyć, nawet w chwilach, które młodemu człowiekowi wydawały się być bez wyjścia. Ty zawsze mnie wspierałaś, to dzięki tobie wyrosłem na dżentelmena. Wychowałaś mnie na dojrzałego i odpowiedzialnego mężczyznę. Dziękuję, że stworzyłaś ciepły dom, pachnący ciastem drożdżowym, do którego zawsze chętnie wracam. Wiem i jestem tego pewien, że byłaś i jesteś i zawsze będziesz przy mnie, kiedy będę tylko Cię potrzebował.
Kochany tato, dziękuję Ci za wspaniałe dzieciństwo, bajki czytane na dobranoc, zabawki oraz łakocie, które przywoziłeś wracając z pracy. Jestem Ci wdzięczna za naukę jazdy samochodem oraz wiarę w moje możliwości. Za pierwsze lekcje, które nie zawsze przebiegały pomyślnie, a po mojej samodzielnej próbie wyjechania z garażu i uderzeniu w donicę musiałeś zamalować rysę na zderzaku, by mama nie dowiedziała się o naszym wybryku. Dziękuję Ci za wszystkie wyjazdy do lasu na grzyby oraz rozmowy na wiele niekończących się tematów. Jestem Ci wdzięczna za spełnienie moich marzeń o kupnie motoroweru i naukę jazdy na nim. Dziękuję Ci za Twoje chęci pokazania mi świata, za wiele wspólnie zwiedzonych miejsc. Tato, Dziękuję Ci za wsparcie, na które zawsze mogę liczyć, za cierpliwość i nić porozumienia, za naukę życia i samodzielność. Nie ma słów, żebym mogła wyrazić swoją wdzięczność za wszystko, co dla mnie zrobiłeś i wciąż robisz. Jesteś najlepszym ojcem, jakiego mogłam sobie wymarzyć. Byłeś, jesteś i zawsze pozostaniesz niezaprzeczalnym autorytetem ojca oraz męża.
Kochany tato, choć nie ma Ciebie tutaj z nami, wierzę, że tam z góry patrzysz teraz na mnie i uśmiechasz się na widok mojego szczęścia. Jestem Ci wdzięczny za to, jak się poświęcałeś i ciężko pracowałeś, by w życiu niczego nam nie zabrakło. To Ty pokazałeś mi, jak być głową rodziny, jak wzajemnie się wspierać. To właśnie rodzina zawsze była dla Ciebie najważniejsza. Nauczyłeś mnie, jak iść przez życie z radością. Jestem Ci za to wszystko wdzięczny. Dziękuję, że wychowałeś mnie na takiego mężczyznę, jakim jestem teraz.
Kochani rodzice, dziękuję Wam również za siostrę, Asię, która dziś w roli świadkowi wspiera mnie podczas najważniejszego dnia w moim życiu. Dziś pragnę Wam podziękować również za to, że rodzina była dla Was zawsze na pierwszym miejscu. Dziękuję za ludzką dobroć, mądrość i tolerancję, której mnie nauczyliście. Za wszystkie Wasze starania, abym miała lepszy start w życiu. Zawsze dajecie mi tę pewność, że mogę na Was liczyć. Mamo, tato, dziękuję za miłość między Wami, którą mogłam obserwować przez te wszystkie lata. Za to, że zawsze we wszystkim byliśmy razem. Droga teściowo, dziękuję Ci za niego. Masz wspaniałego syna, który chroni mnie i wspiera. To przy nim czuję się bezpieczna. Kocham go za czułość, dojrzałość, poczucie humoru oraz za to samo spojrzenie, które nie zmieniło się od czternastu lat. Chcę być z nim do końca moich dni, dzielić z nim radość oraz smutek, które pojawiać się będą na naszej życiowej drodze.
Droga teściowo, drogi teściu, dziękuję Wam za nią, za miłość mojego życia, za zaufanie, jakim mnie obdarzyliście, powierzając ją w moje ręce. Przyznam, że czułem ogromny strach i wiele odwagi kosztowało mnie wyjawienie uczuć do waszej córki, ponieważ nie należałem do prymusów, a moja przyszła teściowa pracowała w szkole, do której uczęszczałem. Dziękuję, że przyjęliście mnie do rodziny. Wybrałem moją już dziś żonę na całe życie. Obiecuję, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby czuła się ważna, kochana i piękna.
Dzisiaj zakładamy już własną rodzinę i marzymy o tym i obiecujemy Wam, że będzie ona zbudowana na tych wartościach, które wpajaliście nam przez całe życie. Nikt nigdy nie zrobi dla nas tyle, ile Wy dla nas zrobiliście. Kochamy Was!
Kochamy Was.